Cześć! Dziś pokażę Wam, jak naprawić błąd, który został popełniony kilka okrążeń temu. Żeby taki błąd naprawić, będziemy potrzebować szydełka. Ja mam takie mniejsze szydełko naprawcze od Coconits, bardzo wygodne, więc za pomocą tego szydełka zaraz będę to naprawiać. Widzę, że tutaj zamiast oczka prawego przerobiłam oczko lewe. Nie chce mi się pruć tych wszystkich okrążeń, które przerobiłam, więc będę pruła tutaj tylko do momentu, gdzie popełniłam ten błąd. Więc tak, tutaj tę taką jakby kolumnę oczek zrzucam z druta i po prostu pruję do tego momentu, gdzie mamy tutaj właśnie to oczko lewe. I teraz tak, przy pomocy szydełka tutaj narzucam oczko na szydełko. Ważne jest, żeby nie przekręcić tutaj oczko i będę udawała, że właśnie przerabiam oczka prawe. Łapię tą poprzeczną niteczkę i przeciągam ją przez oczko. Jeszcze raz narzucam. Łapię poprzednią niteczkę i przeciągam przez oczko. Narzucam ostatnią i przeciągam przez oczko. Teraz wrzucam to oczko z powrotem na drut i mogę teraz kontynuować robótkę.